Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie zacząć swoją przygodę w grze Hamster Combat. Dla tych osób, które nie wiedzą, spośród różnego rodzaju gier są też takie gry, które dają nam dostęp po jakimś czasie do tak zwanych airdropów. Jest to nic innego jak drop, w tym przypadku kryptowaluty, który ma odbyć się powiedzmy w jakimś tam określonym terminie przez twórców gry. No i w tym przypadku jest to gra Hamster Combat, która totalnie rozwaliła system, jeśli chodzi o możliwości zasięgów, które wygenerowała, bo sami zobaczcie, że jej kanał na YouTubie tak naprawdę ma odciula subskrypcji i to wszystko mega szybko się napędziło w momencie, kiedy poinformowali o tym dropie kryptowaluty. Cała sytuacja w ogóle miała miejsce tak naprawdę w maju, kiedy to twórcy gdzieś tam powiedzieli, że coś takiego będzie miało miejsce. Oczywiście gra gdzieś tam w trakcie była, no ale to spowodowało kompletną falę nowych użytkowników, ich materiały na YouTubie, czy też ich kanał po prostu totalnie wystrzelił. Z tego co wiemy, aktualnie najbliższy drop będzie 10 lipca, także macie jeszcze czas, żeby wejść na link w opisie. Jest to link do samej gry. Gra odpala się w Telegramie, więc żeby móc w nią zagrać, żeby móc w ogóle cokolwiek w niej robić, musicie mieć Telegrama, czyli wchodzicie w sklep Play, pobieracie Telegrama. Jak pobierzecie Telegrama, to wchodzicie w link, który macie w opisie tego filmu. Potem automatycznie gra Wam się odpala, ona Wam się w sumie nawet nie pobiera, tylko odpala się w Telegramie, więc gry w ogóle nie pobieracie, tak? Nie zakładacie tam tak naprawdę żadnego konta, po prostu wasze dane z Telegrama gdzieś tam automatycznie łączą się z samą grą. W grze już macie możliwość połączenia gierki ze swoim portfelem do otrzymania wypłaty, także to będzie oczywiście, moi drodzy, w kolejnym odcinku, tam dokładnie Wam pokażę, w jaki sposób możecie tego dokonać. No i teraz, moi drodzy, najważniejsze, za co i w jakim stopniu otrzymamy drop tej kryptowaluty i ile tego będzie. No tutaj jeszcze, moi drodzy, nie do końca wiadomo, jakie ilości możemy otrzymać, natomiast twórcy jasno powiedzieli, że będą brali pod uwagę ilość wykonanych questów, przychód, który otrzymujecie w samej grze na godzinę też będzie brany pod uwagę, czyli czym wyższy taki stały bilans dochód gierki, tym większa szansa, że po prostu otrzymacie więcej tej kryptowaluty. A biorąc pod uwagę to, jak sama ta kryptowaluta wystrzeliła w ogóle od czasu promowania tej kryptowaluty przez Hamster Combat, no to już tutaj mogą się tworzyć nawet fajne liczby. Zależy, ile tego dropną, jestem mega ciekaw, będziemy tutaj Was relacjonowali, moi drodzy, w tym stopniu, także śmiało wbijajcie.
Na link. A ja już w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak dokładnie podpiąć oraz co najlepiej kupować, żeby jeszcze jak najszybciej po prostu móc wykonać te questy. Dobra, to trzymajcie się, moi drodzy, cześć.